Cieszymy się bardzo, to jest naprawdę dobry okres dla GKM-u. Jak wspominałem, bardzo dobry okres przygotowawczy zrobiony. Jesteśmy mocną drużyną, to potwierdziliśmy, mamy dwa mecze wyjazdowe, jeden u siebie. Po trzech kolejkach mamy komplet punktów. Ta cyfra 51 bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że ją długo będę trzymał w swoich rękach.
Wszyscy widzieliśmy, jak to wyglądało na torze. Gdzie są dziury, większe lub mniejsze. No trudno się jedzie. No brakuje punktów. Ja wiem, że tak nie chciałbym może bezpośrednio, ale no brakuje punktów nam lidera bardzo mocno. I ta jazda no taka jest, jaka jest. Od początku roku gdzieś tam uważam, że jest mocno przestrzelone ze sprzętem. Sprzęt absolutnie się nie daje na Ekstraligę. No nie jedziemy dobrze, jesteśmy w dużym dołku. Pojedyncze gdzieś tam przebłyski, niektórzy zawodnicy pomału wstają, bardzo dobry kierunek, ale jak już mówiłem, no to nie jest proces jednego tygodnia czy paru dni. Czasu nie ma, cierpliwość się kończy, no ale co, no nie możemy się, przynajmniej no nie mogę dzisiaj się załamać. Będziemy no próbować wspomóc najbardziej potrzebujących.
Nie wiem, jaki Falubaz jest. My jesteśmy mocną drużyną i nie mamy dziur, po prostu wszyscy jadą. Juniorzy spisują się znakomicie, zawodników 24 inne i seniorzy tak samo znakomicie jadą, więc każdy dokłada cenne punkty, to jest bardzo ważne.
Pierwsze dwie porażki na pewno nie były, już dawały sygnał, że jest bardzo słabo, no a dzisiaj był to mecz z cyklu, no, który wypadałoby wygrać, jeśli marzymy gdzieś tam o czymś więcej, no ale jak widać weryfikacja przyszła i bardziej się musimy chyba oglądać na to, aby zbudować drużynę na walkę o utrzymanie chyba.
W pierwszym biegu się dostaje 5-1, na pewno jest to ciężkie. Najważniejsze, żeby tą pierwszą serię nigdy nie przegrać za dużo, bo w tamtym roku mieliśmy z tym bardzo duży problem, że po przerwie w pierwszych zawsze biegach gdzieś tam przeciwnik nam odskakiwał na 4, 6, 8 punktów i musieliśmy gonić, to było u siebie czy na wyjeździe. A dzisiaj jednak te trzy serie pierwsze, no dzisiaj był remis, ale tak to wygrywaliśmy 8-10 punktami, więc musimy się skupiać na tym, żeby te pierwsze serie dobrze wychodziły. No.
Przemek Pawlicki, który miał być zawodnikiem doparowym, potrafi być liderem, a inni się nie potrafią do tego dopasować. No jest problem, ewidentnie jest problem. Wszyscy wiemy, że jeśli trudno to idzie gdzieś tam ciężko pod górkę, no to ta pewność bardzo mocno siada. Zachowujemy spokój, ale no, sytuacja jest, no co tu dużo mówić, no jest poważna i trudna.
Tak się na razie ułożyła tabela, ale przed sezonem nikt tak nie wskazywał, że taka będzie dolna tabela i tutaj nikt o tym nie wspominał. No mówię, no ja no patrzę, jak przygotowuję się do każdego zawodu, zawodników, przygotowuję się indywidualnie. Za tydzień mamy Wrocław, u siebie będziemy znowu się przygotować do tego meczu. Nie wybiegam za daleko, po prostu skupiam się na danym meczu i to jest dla mnie najważniejsze.